Znałem cyganeczkę Zosię, kazali mi ją poślubić, lecz me serce nie pozwala mojej cyganeczki lubić. Lecz me serce nie pozwala mojej cyganeczki lubić. Na podwórzu, cztery kare konie stoją, lecz ty śliczna cyganeczko, nigdy już nie będziesz moją. I lecz ty śliczna cyganeczko, nigdy już nie będziesz moją. Hopa! A jak mi się znudzi wreszcie, kupię sobie konia 200, kupię konia i aksamit i pojadę z cyganami.
Jesteśmy na takiej drugiej imprezie ulicy Słowiańskiej.
Ulica Słowiańska zaprasza jeszcze dwie ulice sąsiednie, bardzo bliskie nasze ulice, Zieloną i ulicę Przejściową.
Uwaga, między ręce. Ja wam będę pomagała. A publiczność, brawa! Głośniej, nie słyszymy. Brzuchy? Nie, pupą. Brawa, rozduszony. Brawa dla następnej pary. Świetnie! Jak pośladki bolą?
To właśnie obchodzimy święto, drugie święto ulicy Słowiańskiej. I bardzo przy tym fajnie się bawimy. Są różne zabawy, konkursy i jest bardzo fajnie.
Są bardzo fajne osoby.
Bardzo dużo ludzi i dużo nagród, no.
Były też przeciąganie liny, też bardzo ciekawe. Przejściowa wygrała. Tak, liny się puściły, niestety wszyscy się przewrócili.
Po pięciu.
Ile to po ile? Ale prawe to robicie.
5 na 5.
Też. Razem. Ja też. Raz, dwa, trzy.
Nie ma sensu.
A my start!
To też było przewidziane. Poprosimy.
To jest bardzo fajna impreza i możemy tutaj dużo się nauczyć oraz dużo zabaw z konkursami i też są fajne nagrody i miłe otoczenie.
No, skakaliśmy też w workach, no i dużo osób startowało, mogły startować dzieci i dorośli, no i ogólnie, no.
Myślę, że impreza fajna, integracyjna, miła.
Mówić sobie dzień dobry na ulicy po prostu, żeby ludzie się znali, widzieli się. Nie to tylko, że tak przejeżdżamy, nikogo nie znamy, a tak dzień dobry, do widzenia. Integracja po prostu międzyludzka, sąsiedzka.
Taka impreza bardzo dobra jest. To jest integracja społeczeństwa. To są kilka ulic ma spotkanie, rodzaj festynu i takie oczywiście, no jak się mówi, towarzyskie i sąsiedzkie spotkania. Bo jak w domu siedzieć, to nie ma sensu. Usiąść na fotel przed telewizorem jest sztuką, wyjść na plener. Orkiestra gra, zatańczyć, jak to może oczywiście.
Z paskim i tą kartą, z szajką w zębach, długą brodą, przesiąknięte morską wodą. Kapitańskie tango, niespokojne przed wyprawą. Znów tęsknota zaćmi oczy długich morskich żadnych nocy.
I o północy będzie jeszcze gra szukanie <clears throat> kwiatu paproci.
Jest to drugie święto i mamy nadzieję, że będzie ich więcej.
No i trzeba się bawić, a taka integracja dla ludzi, tak dobrze pomyśleć, to dużo daje.
Bardzo fajną mamy ulicę, wszystkich sąsiadów bardzo fajnych, bardzo zgodnie żyjemy wszyscy, nikt się nie kłóci, jest tak, jak naprawdę Bóg przykazał. <laughs> I w ogóle jest strasznie fajnie na ulicy Słowiańskiej.